A mamy pierwszego grudnia. A wiecie, co to oznacza? To oznacza vlogmas. Tak pięknie dzisiaj świeci słoneczko. Mam dwa kalendarze adwentowe, ale jeden oddam dla Pauli. Cześć, mamo.
Cześć.
Dobrze, uwaga, mamo, bo ty jeszcze nie wiesz. Ty w tym roku zostajesz yy, <laughs> zaszczycona kalendarzem adwentowym, który się skończy yy, w Wigilii już pod choinką. I dzisiaj jest pierwszego grudnia i dzisiaj masz pierwsze okienko. Proszę bardzo.
Uuu. O. O.
No. Co to takiego, musisz powiedzieć.
Co to jest? Właśnie, co to jest?
Masz napisane tam, ale to też jest.
Aloe. Olejek?
Tak, do tego dyfuzora.
Do ekstra.
Bo mi strasznie śmierdzi ten, co ty dajesz te kwiaty.
<laughs> Jak pięknie pachnie.
Pięknie?
Mhm.
No, mi też się podoba. Jest taki świeży.
Piękny jest. Super. Dziękuję.
Proszę bardzo. A teraz musisz trzymać i tak rączkę dać. To takie, tak po blogersku.
Tak?
Nie, no tutaj trzymasz. Trzymasz o tako.
O.
Nie, normalnie trzymasz.
Aha.
I drugą, i tak za rączką, żeby...
A, a tak. <laughs>
O tako.
Cudownie.
O tako.
A, widzisz, no to ja tak mam zrobić.
O tako. Tak.
To, to ja tak wiem, że ty tak się...
Tak.
Ja widziałam, o, tak. Tak?
No, tylko czekaj.
A, a, okej, a.
Chyba widać, no. Aloe and Sea Salt.
Piękny zapach, piękny zapach, naprawdę piękny zapach.
Mam dwa kalendarze adwentowe. Też dostałam od mojej mamusi kochanej.
I cię umazałam szminką, no.
Serio? O kurczę. No i jeden oddam dla Pauli. Tylko nie wiem, który. W tym jest, w którym jest, w tym jest Kinder Country. To bym sobie zostawiła. To ja lubię Kinder Country.
No to zostaw tam.
A w tym są w sumie te hipopotamy czekoladowe, to lubi Paula. Ale ja, ja też lubię czekoladowe, ale wolę te jasne hipopotamy, a Paula lubi te i te.
No to daj tamten kolor.
Dobra, to ten dostanie Paula, a ten będziemy miały my. Check. Mój outfit check. Bluza różowa. Już wy widzieliście. I spodnie takie. Teraz mamy outfit check.
Długi, oversize'owy sweter i szerokie, szerokie spodnie.
No. Pięknie. Bardzo mi się podoba, mama. Zapozuj. Dress to impress. Dobra, ja mam tutaj w kurteczce jakieś... Jakieś mam błyszczyki. Takie. W drugiej kieszeni mam. To też są mamy. <laughs> Dobra, tu mam lustro. Okej. To jest mój ulubiony po prostu błyszczyk. Uwielbiam go, z Eweliny. I on się kończy i muszę wyciągnąć, tylko ja nie umiem wyciągać tego czegoś plastikowego. Muszę poprosić Anię, jak będzie u mnie. A to chyba nożem trzeba, nie? Tak mi na obozie Ania korektor zrobiła. No fajnie to. To jest ten taki piekący, wiecie. Ja lubię te piekące błyszczyki, strasznie lubię. Chodzimy. Idziemy kalendarz adwentowy. Jej!
Dzień dobry.
Hej!
Rzucisz na bok tylko?
Patrz!
Zelinę masz?
Taki!
No! Tylko to zaraz prawie wyciągnęłam. Leno, co to? Jakie ładne!
Fajny, co?
Tak?
Jeszcze nagrywam vlogmas.
Tak?
Tak.
Że co? Ja wycofana jestem.
No i zostaję youtuberem.
A tu jest, to, to jest dla ciebie ten kalendarz. To dla mnie?
Tak, to jest dla ciebie. No tak! To jest dla ciebie, będziesz otwierała.
Kindera!
Tak, ja też mam, wiesz? Tylko że ja mam taki, ty masz taki w kształcie domka, z piernika, a ja mam w kształcie y, gwiazdki.
O Jezu, a zrobię zdjęcie?
Nie, y, ale mam na filmiku.
O, to pokażesz mi, dobra, gwiazdkę.
Tak.
Z Kinder.
Hejka, dzisiejszy dzień w kalendarzu. A, tu jest... Y...
A, sorry, ten kalendarz się kończył na wrześniu. Jezu! Muszę kupić kalendarz. A są takie w Sinsayu, bo to jest Sinsaya. Może sobie kupię na kolejny rok też taki. W każdym razie dzisiaj jest drugiego grudnia i dzisiaj w kalendarzu adwentowym otwieramy dwójeczkę. Dzisiaj byłam w szkole i u babci i miałam próbę poloneza. O, tak obstawiałam! Kinder Mini! Znaczy wam nie powiedziałam, ale wczoraj chyba mówiłam, że obstawiam, a jak nie, to no moi znajomi tutaj potwierdzą na pewno w komentarzu, że drugiego dnia miało być Kinder Mini. Wszyscy piszemy w komentarzu ci, którym mówiłam, że będzie Kinder Mini dnia drugiego. I jest, ale z tą ciastko przed chwilą, dosłownie przed chwilą, więc nie chcę teraz jeść, bo mi tak słodko. Więc jem później. Dzisiaj dla mamy w kalendarzu będzie, bo jeszcze mama nie wróciła do domu. Już wam mówię, co dzisiaj będzie. I na dzisiaj jest przewidziany taki pakunek. Y opakowywanie rzeczy okrągłych takich jest straszne. Jakby, bo wiecie, ja to próbowałam, finalnie poddałam się sposobowi z five Minutes Crafts. Idę do ciebie z numerkiem drugim kalendarza.
O, o.
Jadę więc w rodzinne miejsca. Nasza szkoła była przecież najlepsza. Proszę bardzo.
O, camembert.
<laughs> Nie.
Gruby camembert.
Możecie kupić camemberta.
Ech. Hmm. Puzzle?
Nie. E...
Ciasteczka? O, jakie piękne pudełeczko.
Tak! Bo co?
Mm, jakie słodkie ciasteczko.
No proszę.
Mm, jakie słodziutkie ciasteczko w puszce. Camembert.
Mi też się nie chce, bo już zjadłam ciastka.
Dzisiaj. Jakie miałaś ciastka?
Te holenderskie <laughs> zjadłam.
Zeżarłaś drugą paczkę całą?
Nie całą. Mogę wam pokazać, co kupiłam sobie kilka dni temu, moi drodzy. Moi drodzy, nie uwierzycie w to po prostu. Widzicie to? Kula disco. San Francis. O, patrzcie, jak fajnie.
dziewięć złotych za to zapłaciłam. Pisałam dzisiaj sprawdzian z brył, z matematyki. Spoko, wydaje mi się, że wszystko zrobiłam. W jednym zadaniu mi wyszedł mega dziwny wynik, ale to pan sam wymyślał te zadania. Więc jest duża taka szansa, że wyjdzie coś dziwnego, bo to tak przeważnie jest. No. I byłam u babci na obiedzie. A gdzie pojedziemy na zakupy? Dobrze. Jesteśmy na zakupach w Biedronce. Wiecie, co fajnego kupiliśmy? Kupiliśmy pieczarki. Tylko w przecenie są. O, jaki skrzat. Pusta Biedronka. To fajnie, że pusta. Lubię, jak pusto jest w sklepie. Jesteśmy w Aldi. Aldi. To tyle. Byłam po szkole u babci i idę teraz do domu. Muszę odebrać kilka paczek, ale muszę je odebrać samochodem, bo tam dużo. I nie wiem jeszcze, jak to zrobię. Proszę bardzo.
Uuu, dostanę tam list. Z sercem.
Tak obstawiasz?
Tak. O! Los! Los! Dostałam los! czterdzieści tysięcy.
Lotek do wygrania. Musisz pokazać.
<laughs> Nie mogę się doczekać.
Bliżej, bliżej.
Słoń! Szczęśliwy słoń!
Tak.
Jeden słoń?
Jabłko.
No, to już nie wybrałam.
Nuta.
A co to powinno w ogóle wydrapać?
Nie wiem.
Pewnie dwa takie same, albo trzy takie same, albo coś.
Chmura.
Pewnie.
Słoń.
Słoń. A co oznacza słoń?
A co trzeba?
Zdrap cały?
Wygrana? Ile? dwanaście złotych?
<laughs> Złotówka!
Jeden złoty.
<laughs> Dziękuję ci!
Czekaj! Zdrap całe pole gry, znajdź słona pod wartość rano i wygraj kwotę z pola wygrana razy dwa. To masz dwa złote!
Dwa złote! Yes!
A pod tu wygrana czterdzieści jeszcze coś jest, czy nie?
Dwa zyko. Nie, to już nic nie.
Powiem tak, ja jestem zmęczona. To jest nie mój dzień. Jest dwudziesta pierwsza. Idę spać tylko. Otworzę wam kalendarz i... I idę spać. Serio. Trójeczka. Kinder Bueno Mini.
Masakra. Dobranoc. Środa, czwartego grudnia. Jutro mam pierwszą próbną maturę z angielskiego. I idziemy dać mojej mamie czwarte okienko jej kalendarza adwentowego. Proszę bardzo.
Mm, o, jest numerek! Wspaniale! Aloe vera. Wow, dziękuję.
Musisz pokazać.
Aloe vera.
Jak pachnie?
Nie. O, brzoskwinka, fajna.
No.
Ale słodko pachnie. Mm.
No, ładnie pachnie, tak bardzo słodko.
Mhm. Są maślaki. To wezmę pieczarkę.
Też maślak.
Nie.
O Jezus.
To bierzemy pieczarki. Pieczarki też kocham.
Uuu. Tyle paczek dzisiaj odebrałam. Prezentacja. To jest piżamka dla mojej babci. I się zastanawiam, czy sobie też takiej nie zamówić. O taka, zielona. To jest bluzka z krótkim rękawem i spodnie, wszystko bawełniane w takie jelonki. Nie będę rozpakowywać, no bo to nie dla mnie. Kolejna paczka, jak zamknę drzwi. Pomyślę, że mama podsłuchuje, bo chcę wiedzieć, co tu jest. A nie, może wiedzieć, co tu jest. Stop! I właśnie dlatego, że mama nie może wiedzieć, co jest w tych paczkach, to nie mogę wam pokazać przecież, co w nich jest na tym pierwszym vlogu. Tylko dopiero dużo później się wy dowiecie. Mm, ale możecie zobaczyć, jak yy, są zabezpieczone te paczki przed mamą.
Weźmiemy karteczkę. To tu marzec się wyrwał. I tutaj piszemy na tej karteczce. Mamo, nie zaglądaj, bo, a wy nie widzicie, bo nie, to jest oddzielne coś, nie przyjdzie do cyby Mikołaj.
Mamo, nie zaglądaj, bo nie przyjdzie do cyby Mikołaj. I nie naklejamy tego na paczkę, nie, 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 bo to tylko zachęci. Tylko wkładamy to tu do... Sorry. Wkładamy to o tu. Na wierzch. Uwaga, mamo, nie zaglądaj. Tutaj dajemy to. Tu dajemy to i tu piszemy kolejną kartę. Nie pamiętam, przez jakie ży się pisze ostrzeżenie i napisałam trzy twarzy z kropką. To na pewno nie jest dobrze, ale chyba te drugie ży to jest R Z, no nie?
Ostrz. Ostrzeżenie. Ostrzeżenie. Chyba to drugie, nie?
Dopisałam ry.
No i tu jest pierwsze napisane. Pierwsze ostrzeżenie, nie zaglądaj mamo. No bo to jest pierwsze, tam to było drugie. Teraz to i to patrz. No i to kładziemy tutaj. I teraz zamykamy to. I nie mogę tak robić. Także tak, jutro mam pierwszą maturę próbną z angielskiego. I po tej maturze idę do urzędu wyrobić profil kierowcy. I potem y, się zapiszę na kurs prawo jazdy. I bym chciała zacząć kurs prawo jazdy. Mega dziwne, Jezus, ja teraz nagle muszę być dorosła? Co to, co to jest za żart nieśmieszny w ogóle? Jakby...
Czemu? Dlaczego? Po co? W jakim celu? Ja jestem... Ja mam siedemnaście lat! Hehe, siedemnaście.
Dlaczego? I jeszcze <laughs> zapłaciłam tyle pieniędzy za sukienkę na studniówkę, że nawet nie próbowałam kupować biletów na Janka rapowanie. Nawet nie próbowałam. Mała poprawka. To mama zapłaciła za sukienkę, ja się do niej dołożyłam, ale po prostu chodzi o to, że jak już tyle pieniędzy kosztowała ta sukienka, to to było dla mnie takie nieodpowiednie, żeby w tym samym momencie wydawać jeszcze drugie tyle, czy nawet no po prostu wydawać jeszcze kolejne pieniądze na coś. Czułam, że to już jest za dużo jakby w jednym momencie. O to mi chodziło. Ja założę tę sukienkę raz i będę musiała ją sprzedać. Tak mi jest przykro. A mogłam kupić bilet na Janka. No please. Ja sobie nigdy sobie tego nie wybaczę. Nigdy sobie tego nie wybaczę. To jest pierwsza trasa Janka od ilu? Pięciu? Czter- czterech albo pięciu lat, no nie? Janek został chyba drugi czy trzeci, chyba drugi rok z rzędu moim wykonawcą roku. Dzięki, Janek. O, w ogóle pogadajmy, pogadajmy o Wrapped yy, na Spotify'u. Otóż moja muzyka Wrapped w tym roku A, tak. To wygląda, jak możecie zauważyć, Jan rapowanie na pierwszym, na drugim Małpa. Nie pamiętam co dalej, bo nie mam teraz tego tutaj. <laughs> Mówię to z pamięci, a potem wkleję to zdjęcie. No co wam powiem, Janek to takie wiecie. On sam tak napisał. To jest jego muzyka, to jest tam, gdzie smutne miesza się z wesołym. Nowy Jan ze starym Janem. Tak właśnie, właśnie, tak się właśnie czułam w tym roku i tak się właśnie czuję na co dzień i... <laughs> Co za klatą. Ale nie no, kurde... No nigdy sobie nie wybaczę tego. Po prostu, po prostu sobie nie wybaczę.
Ale mam chociaż folię bąbelkową. Z Answeara. Tak.
No i przynajmniej idą święta, to też takie plusy. <laughs> To Michanek rapowanie. Nie wybaczę sobie po prostu. Dobra, jakby nie mogę płakać nad rozlanym mlekiem. Nie ma już biletów, to nie ma. Trudno. Nie wiem, jakby ktoś chciał mi odsprzedać dwa bilety na Kraków, to ja kupię. Nie wiem, kto będzie tą drugą osobą, która ze mną pojedzie. Nie wiem, może mój brat, może jego dziewczyna, może siostra dziewczyny. Nie wiem, czy ona nawet słucha Janka Rapowanie. Może ktoś z moich znajomych będzie chciał.
Ja zapłacę każde pieniądze. Każde. Przysięgam, przysięgam każde. Mam tak duże wyrzuty sumienia, że nie, nie, nie kupiłam tych biletów, że teraz to zapłacę każde pieniądze.
Dobra, pokażę wam moje zdjęcie do prawa jazdy.
Ja tak nie wyglądam!
Porównajcie. Czy jesteśmy podobne? No podobne to może tak, ale identyczne nie.
Nie chcę takiego zdjęcia paskudnego.
Ale mam choinkę na paznokciu, patrzcie jaka fajna. Kill me please. Tutaj czwóreczka. Obstawiam e, mini kinderek. Jestem pewna, że to będzie mini kinderek, moi drodzy. <laughs> Kinderek mini, proszę państwa. Kinderek mini. Zjem go, bo mi się coś chce słodkiego strasznie.